Najważniejsze wydarzenia wtorku, czas na ich podsumowanie, czas na dzień po dniu. Piotr Jacoń, zapraszam. Repolonizacja gospodarki. Donald Tusk rzuca hasło i budzi skojarzenia, bo hasło nie jest nowe, a jak dziś uzasadniane, o tym u nas za chwilę. Będzie także sposób na kampanię a la Karol Nawrocki, straszenie ludźmi, którzy stali na przystanku autobusowym w Szczecinie. Dlaczego straszyć akurat nimi? Wystarczy próbować wmówić, że to uchodźcy i to przebywający w Polsce nielegalnie. Jaka jest prawda i jaka jest polityka? O tym właśnie dziś, we wtorek. Fuzja Orlenu z Lotosem i niegospodarność na 5 miliardów złotych, co punktuje Najwyższa Izba Kontroli. Raport NIK jest miażdżący dla poprzedniej władzy, władzy w Polsce, no i władzy w samym Orlenie. A dziś także masowe omdlenia w podstawówce pod Warszawą. Ewakuowano 300 osób.
Był apel, było duszno.
Uroczystości się odbywały na sali gimnastycznej, która nie jest zbyt obszerna.
Dzieci uskarżały się na ból głowy, ból brzucha i zawroty.
Repolonizacja gospodarki.